Mój sokole chmurnooki, pytaj o mnie gór wysokich, pytaj o mnie lasów mądrych i uwolnij mnie. Mój sokole, mój przejrzysty, pytaj o mnie nurtów bystrych, pytaj o mnie kwiatów polnych i uwolnij mnie. Mój miły,
Jak mam pytać gwiazd w niebiosach są zazdrosne o twój posag, o miłości cztery skrzynie i o dobroć twą.
mój miły,
Jak mam pytać innych kobiet
serce me odkryją w tobie
i choć wiedzą,
nie powiedzą, nie odnajdę cię.
Przyszła pora na omówienie Sienkiewiczowskiej klasyki w reżyserii Jerzego Hoffmana, trylogii Ogniem i Mieczem, Potopu i Pana Wołodyjowskiego. Zacznę od pierwszej części trylogii książkowej Ogniem i Mieczem, która jest ostatnią w kolejności wyreżyserowaną przez Hoffmana i od tego trzeba byłoby w ogóle zacząć opowieść o ekranizacji tej epopei narodowej, bo tak trzeba nazwać trylogię Sienkiewicza. Jerzy Hoffman robi tutaj podobną rzecz jak George Lucas z serią Gwiezdne Wojny. George Lucas właśnie zaczął od środka historii, epizodem czwartym sześcioczęściowej sagi, a Hoffman zaczyna Panem Wołodyjowskim, czyli ostatnią częścią literackiej trylogii. Zacznę od Ogniem i Mieczem, bo właśnie jest pierwsza książkowo i najsłabsza filmowo. Bez dwóch zdań, żeby już mieć to trochę za sobą. Zakładam, że większość z Was literacki pierwowzór mniej więcej zna, nawet ze streszczeń, więc tylko zarysuję, że Ogniem i Mieczem koncentruje się na XVII wieku i powstaniu Chmielnickiego i wokół tego cała akcja się toczy. Głównym bohaterem oczywiście jest Jan Skrzetuski, w filmie grany przez Michała Żebrowskiego, który jest dzielnym żołnierzem księcia Jeremiego Wiśniowieckiego, w tej roli Andrzej Seweryn. Uwalnia on, nie wiedząc o tym, Chmielnickiego, który oczywiście stał na czele powstania kozackiego. No i robi potem wszystko, żeby Tak jakby trochę zmazać plamę na honorze. Ale też jest tutaj bardzo duży wątek romansowy. No, w filmie jest on bardzo znaczący. Nie wiem jak w powieści, bo powieści całej nie przeczytałem. Otóż Skrzetuski zakochuje się w Helenie Kurcewiczównie, granej przez Izabelę Skorupko, ale na ich drodze stanie zły Bohun, grany przez Domogarowa, który będzie współpracował z kozakami, wrogiem Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Mniej więcej taka jest fabuła książki i taka jest też fabuła filmu. Dlaczego uważam, że ten film jest najsłabszy z całej filmowej trylogii? Podam takie najważniejsze przyczyny. Po pierwsze, widać już w reżyserii Hoffmana, że coś stracił ze swojej ręki, gdy kręcił poprzednie części w latach pod koniec lat 60. i połowie lat 70. Dopadło go coś takiego jak też Kawalerowicza, gdy kręcił Quo Vadis, inną powieść Henryka Sienkiewicza oczywiście. Ten film chce złapać wszystkie ważniejsze wątki, ale tak naprawdę bardzo dobrze nie przeprowadza żadnego. Dużo jest filmów, które <laughs> mają właśnie taki problem, ale tutaj on jest bardzo wyraźny. I też sama realizacja Hoffmana jest nie przestarzała, tylko po prostu taka wyalienowana. Z samego technicznego odbioru filmu, ze zdjęć, z montażu, reżyserii nie czuć, że to się dzieje w XVII-wiecznej Polsce. Oczywiście bohaterowie mówią tym stylem, jaki jest zaznaczony w powieści książkowej, ale to nie to. To film wydaje się zbyt uspółcześniony mimo wszystko, chociaż stroje się niby zgadzają i wszystko dookoła niby gra, ale tak naprawdę nie gra. Albo przynajmniej jest to wszystko bardzo, bardzo średnie. Może też ten film właśnie chciał być za nowoczesny i przedobrzyli po prostu, że wychodzi to po prostu sztucznie. Te momenty walki na przykład, kiedy jest bodajże bitwa pod Beresteczkiem, to widać, że to jest bardzo, bardzo sztuczne. A w latach 70. czy pod koniec lat 60. reżyserzy mieli jeszcze trudniejsze zadanie, bo jak zrobić bitwę, która miała kilkadziesiąt tysięcy uczestników, jak to przedstawić, żeby to było w miarę wiarygodne. No, Hoffmanowi się to udawało w dwóch innych częściach filmowej trylogii, a tu się mu nie udało, w mojej opinii. Zresztą jeszcze bardziej to, że Hoffman stracił rękę do historycznych filmów kostiumowych też, pokazała Stara Baśń, kiedy słońce było Bogiem. Film to jest jeszcze słabszy i to może nawet nie o jedną długość od tego dzisiaj przeze mnie omawianego. To pokazuje, że Hoffman po prostu stracił smykałkę do technikaliów. Co jeszcze nie gra mi tutaj? Nie grają mi tutaj postacie. Tak jakby scenariusz w połowie drogi wymiękł w stosunku do oryginalnej powieści. Dlaczego tak twierdzę? No bo kurde, <laughs> w tym filmie I zawsze tak mam, jak go oglądam. W pojedynku Bohun kontra Skrzetuski kibicuję Bohunowi. Nie wiem, może dlatego, że Domagarow według mnie zagrał najlepiej z całej obsady i jest najbardziej wyróżniającą się postacią i jest jakiś, bo wszystko jest właśnie tutaj rozwodnione po prostu, jest nijakie. I sam Skrzetuski też jest nijaki. Moim zdaniem to nawet nie jest wina Żebrowskiego, tylko po prostu scenariusza. Scenariusz tutaj kuleje. I kibicuję, kurde, Bohunowi zamiast naszemu, kurde, rodakowi, dzielnemu żołnierzowi z powieści Sienkiewicza. No to nie jest dobry znak. Akurat Bohun też jest tutaj przejaskrawiony trochę w tym gorszym kierunku, w sensie jest zły, bo jest zły, no ale on przynajmniej jest to pod tym względem jakoś się wybija na tle nijakich postaci. Nawet Zagłoba grany przez Kowalewskiego, który jest powszechnie znany, że w powieści on należy do jednych z najbardziej barwnych postaci w całej trylogii literackiej. Nawet Zagłoba jest jakiś taki, no na pewno nie ma startu do wersji Zagłoby z Pana Wołodyjowskiego i z Potopu. Więc tak, scenariusz na pewno. To jest następny aspekt. I połowa obsady według mnie jest źle obsadzona. No, wybaczcie, ale nikt mi nie powie, że Zbigniew Zamachowski w roli Michała Wołodyjowskiego zbliża się jakkolwiek, cokolwiek do geniuszu Tadeusza Łomnickiego. No to jest absolutna przepaść. Powiem wam, że to w pewnym momencie to jest po prostu parodia, moim zdaniem, <laughs> trochę tej postaci. Ten ruch słynny wąsem jest tutaj tak wymuszony, tak po prostu widać, że <laughs> Zbyszek Zamachowski się tutaj męczy z tą rolą, moim zdaniem. To po prostu bije po oczach. Jana Kazimierza, w którego wciela się tutaj Marek Kondrat, jest po prostu mało, więc średnio o występie Kondrata można coś więcej powiedzieć. Izabela Scorupco jako Helena sprawdza się i się nie sprawdza, bo sprawdza się, bo jest ładna, bo jest ładną aktorką, a nie sprawdza się, bo jest nijaka. Ale to już chyba jednak jest w cudzysłowie zasługa Sienkiewicza, bo on zawsze świetnie pisał postaci męskie, a dużo słabiej postaci kobiece. Może wyjątkiem jest Baśka z Pana Wołodyjowskiego, ale tak to czy Oleńka z Potopu, czy Helena z Ogniem i Mieczem, to nie są dobre postaci kobiece, po prostu dobrze napisane przez samego Sienkiewicza. Więc też nie spodziewałbym się tutaj cudów po Hoffmanie i współscenarzyście, żeby napisali tę postać dużo ciekawiej niż sam literacki autor. No a przede wszystkim strukturalnie ten film fabularnie właśnie nie dowozi po prostu. Niby miał być jakiś szokujący czy wzniosły moment, po prostu ogląda się go od tak. I jeszcze oczywiście nie pomaga, tak jak już powiedziałem, reżyseria samego Hoffmana, który niepotrzebnie tak używa jakby takiego trochę Slow motion po polsku, co kompletnie moim zdaniem jest tutaj nietrafione. No, przestrzelony film, naprawdę w niektórych momentach przestrzelony, ale to jeszcze nie jest epoka, gdzie film kostiumowy historyczny sięgnął, że tak powiem, dna, czyli te wszystkie filmowe Wiedźminy i że fantasy w przypadku Wiedźmina, ale no tam też jest to też film opierający się na między innymi kostiumach, więc to mogę akurat w aspekcie kostiumowym mogę porównać. I stare baśnie to już po prostu tam już było trochę grzęźnięcie na dnie mułu po prostu. I ogólnie bardzo do tej pory żałuję, że kurczę, mało jest w polskim współczesnym kinie co najmniej dobrych filmów historycznych, kostiumowych. Nie oglądałem jeszcze Kosa Pawła Maślony, ale słyszałem właśnie, że ten film jest taką jakby iskierką nadziei, że może ten gatunek filmowy powstaje z martwych. No bo no i teraz sobie jeszcze przypomniałem bitwę pod Wiedniem. Ojejku, to jest koszmar. Ileż my Polacy mamy takich materiałów na film kostiumowy historyczny po prostu gotowych. Właśnie dobrze zrobioną bitwę pod Wiedniem. Nie wiem, moment, kiedy Polacy zajęli Moskwę. Wiek XVII, pierwsza połowa. Oczywiście bitwa pod Grunwaldem. Ja wiem, że to już było w Krzyżakach, ale zrobić jeszcze jakiś osobny film z tym motywem. No mamy tyle wojen w historii, z których moglibyśmy korzystać. Nawet właśnie ten czas bezpośrednio tuż przed zaborami, insurekcja kościuszkowska i tak dalej, i tak dalej. No jest tego masa. Powstania listopadowe, styczniowe. No czekam, czekam. Także zacząłem od najsłabszego, moim zdaniem, filmu trylogii Hoffmana. Od razu powiem, że następnym będzie środkowa część, Potop. Trzymajcie się, na razie.